Cześć, Mateusz z tej strony Animator z Pasją. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Dzisiaj niebieska koszulka, a więc taki odcinek przydatny dla wszystkich tych, którzy pracują z dziećmi. Co wziąć ze sobą, jeżeli jedziecie na przykład prowadzić jakieś zajęcia dla dzieci, animacje czy warsztaty kreatywne. Takie bardziej na sportowe. Zaczynajmy. Jedynka, bez tego się nie ruszam. Kto ogląda moje filmy, to wie, a więc chusty animacyjne, nawet jeżeli pracuję jakby większą grupą dzieci, on, są one przydatne chociażby na sam początek zabawy, kiedy staramy się wziąć i ustawić dzieci, zapoznać się. Można wtedy rozwinąć taką chustę, usiąść w kole. Wiadomo, dzieci już takie starsze, no raczej różnie patrzą na chustę i różnie chcą się nią bawić. Natomiast zawsze jako taki rekwizyt pomocniczy może się przydać, więc chusta animacyjna jest zawsze ze mną. Na kanale Animator z Pasją możecie zauważyć, jak bardzo ją lubię. Mam cały cykl zabaw, w którym pokazuję przeróżne pomysły i inspiracje na zabawy, więc na pewno po tym filmie zajrzyjcie tam. I rzeczą numer dwa na pewno będzie, będą różne materiały. Zazwyczaj biorę taki materiał, wzory takie można powiedzieć bardziej przydatne do scenariusza. Staram się go robić takiego większego, może to być jakiś koc, jakiś inny taki materiał z nadrukiem. No i na ogół przydaje się to właśnie do tworzenia takich, można powiedzieć, swoistych baz, gdzie na przykład odkładamy rekwizyty, gdzie grupujemy dzieci, ale są też te materiały przydatne do różnych zabaw. Kocykówki, czyli kiedy rzucamy piłeczką na drugą stronę, czy kiedy tworzymy zasłony lub na przykład robimy przejścia po jakichś takich materiałach. O, zobaczcie, tu ustawiamy i dzieci stopami muszą po nich iść. No i rekwizycie numer trzy, nie zapominam o kostce, zresztą na kanale Animator z Pasją też jest mnóstwo pomysłów i zabaw z kostką, do chusty animacyjnej, do torów przeszkód, do biegania, do różnych zadań, do wyzwań, do podziałów na grupy dzieci. Kostka zawsze przydatna. W tym przypadku mamy kostkę animacyjną, która oprócz cyferek ma też kolory. Piłki. Zawsze duża ilość piłek jest ze mną. Na ogół nie są takie twarde piłki do nogi, chyba że gramy z jakąś starszą grupą dzieci. Natomiast mięciutkie, delikatne piłki z wzorami, które się przydają. No i czy na chustę, czy na różne gry. Jak były piłki, to nie może zabraknąć kulek, kolorowych kulek. Nie zawsze wożę cały wór, natomiast zdarza się, że do danego scenariusza wybieram konkretne kolory piłek. No i też zawsze staram się, aby ich było na tyle dużo, żeby na przykład zabawa z burzą kolorów na chuście była ciekawa. Więc myślę, że tak minimum takich piłeczek, jakbyście kupowali na początek, to minimum sto będzie przydatne. Idziemy dalej. Tutaj mam taką przeciąganie liny. Lina zawsze też przydatna. Można ją rozłożyć jako też tor, po którym można iść. Z liny możemy też robić jakby połowę Przy podziale na grupy w jakiejś grze, gdzie są dwie drużyny, to można z niej znaczyć połowę, a więc lina też jak zawsze przydatna. No i z nią też można zrobić dużo zabaw. Mamy linę, to nie zapominajmy o skakankach. Tak samo można z, z nich robić wiele ciekawych punktów. Na przykład tu trzeba coś odłożyć. Oprócz skakania można też z nich robić tory przeszkód. Można przez nie przeskakiwać, zabierać, przenosić. Dużo pomysłów na skakanki mamy. Ósmy rekwizyt. Woreczki gimnastyczne. Najlepsze to są do zabawy takiej, kiedy trzeba rzucać. Na przykład dzielimy się na jakieś dwa zespoły. O, tutaj na przykład mamy materiały, w których położymy naprzeciwko siebie dwa materiały i każda z drużyn musi rzucać, więcej trafi i te woreczki zostaną na tym materiale. A więc macie tutaj przykład zabawy. Bez hula hop ani rusz. Oczywiście też kilka sztuk zawsze ze mną. Polecam też kupić takie hula hop składane. Są też takie składane, zresztą Wam kiedyś pokażę. Natomiast hula hop też jako miejsca do stworzenia baz, do zabaw, do przeskoków, do tworzenia torów przeszkód. Rekwizyt numer dziesięć. Nie może z nami zabraknąć balonów okrągłych, kolorowych. Z balonami zawsze pompeczka. A jeżeli potraficie, to jak najbardziej długie balony do modelowania, z których można stworzyć kilka zwierzątek, też zawsze przydatne. Więc ja balony zawsze mam ze sobą. Zresztą zabawy z balonami jest bardzo, bardzo dużo możliwości. Na kanale też je znajdziecie. Ok, a więc za nami dziesięć rekwizytów. Ja tu jeszcze mam kilka ustawionych, ale myślę, że zrobimy sobie taką część drugą, a Wy piszcie w komentarzach, jakich jeszcze rekwizytów zawsze ze sobą macie i czy może czegoś tutaj zapomniałem takiego podstawowego, które zawsze jest. Bonus, który zawsze też mam ze sobą, a tu jest napompowany, czyli wielka <laughs> piłka gimnastyczna, którą na ogół też zawsze w jakiś sposób gramy sobie z dziećmi, rzucamy, no i czy na zabawy, na zapoznanie też wykorzystujemy. Więc dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że był przydatny. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach właśnie swoje pomysły na swoje rekwizyty, a przed nami nie tylko część druga taka do zabaw ruchowych, gdzie wykorzystuję jeszcze inne rekwizyty, ale też na pewno pomyślę o takiej plastycznej skrzyni, którą też <laughs> zawsze mam ze sobą, a tam też mnóstwo ciekawych materiałów. Dziękuję Wam za dziś, zostawiajcie suby, aby być na bieżąco, aby te powiadomienia o filmach do Was dochodziły. No i do zobaczenia wkrótce. Cześć!